trzydziestego pierwszego października, czyli początek eventu halloweenowego. Wiedziałem, że jest to moja szansa, żeby jeszcze bardziej przybliżyć się do miliona. Lecz przez koncert Maty swoją przygodę musiałem zacząć dopiero od niedzieli. No i dobra widzowie, w tym odcinku do wygrania jest takie coś. Więc klasycznie zostawcie subika, lajka, no i nie w komentarzu. No i dobra, jesteśmy już na serwerze. No i tak powiem, że się postarali z tym eventem, no bo wszystko ładnie wygląda. Więc zobaczmy na początku loot. No i wygląda dobrze. Z tej skrzynki pewnie gorzej, no. No i z tej. No, nic dziwnego. Skrzynka za jeden level. No to w sumie ciekawe jest tylko totem. No i serduszka, a tak to nic więcej. Więc w sumie zacznijmy. No i pójdźmy na strefę eventową. Trzeba kupić takie coś. Mogłem to kupić na rynku, no ale w sumie po co? No i w sumie tepnijmy się. No i dobra, jesteśmy. Trzeba poszukać jakichś mobków. Na przykład takiej. Akurat nic nie dropło. No i dobra, mając takiego mobka, tylko zabijemy. Drobią dwie straszne dynie. Ja trochę uzbierałem wcześniej jeszcze dla testa. Jeszcze zapomniałem dodać, że w sumie kupiłem rangę eventową, która mi daje dwie dynie, zamiast jednej z zabitych mobków. No i stak takich dyń poziomu pierwszego można wymienić na jedną poziomu drugiego, szesnaście poziomu drugiego na jedną poziomu trzeciego, którego drop w sumie jest najlepszy. Więc w sumie głównym celem na cały event będzie uzbieranie kilku tych dyń poziomu trzeciego. No i zrobienie fajnego openingu. I pewnie coś z tego rozdam w jakimś konkursie. Tak samo na mapie są takie dynie. Gdy się w nie kliknie, dostajemy dwie dynie poziomu pierwszego. Dobra, w sumie wpadłem na pomysł, że można kupić anarchiczny łuk. Bo to w sumie wiele ułatwi. Dobra, wróćmy z spawna. No i kupmy jakiś fajny łuk. Anarchiczny, oczywiście. Dobra, najtańszy anarchiczny łuk kosztuje pięć koła. Dobra. Kupmy do tego jedną strzałę. No i w sumie to powinno dużo pomóc. No i jeszcze przed tym jak pójdę na strefę, no to w sumie wymieńmy na jedną dynię poziomu drugiego. No i otworzymy ją i zobaczymy, co z tego dropnie. Dobra, jestem już na home. No i otwieramy.
No i dobra, co dropnęło? W sumie spodnie cztery trzy. Więc to lekka lipa. No to od razu je wystawmy. Za dwieście tylko powinno być git. No i dobra, lecimy na strefę eventową. No i tak samo na całym evencie są rozmieszczone takie jakby znajdźki. No i w sumie nie wiem, co jest, gdy się wszystkie zbierze, ale znajdźmy. No już mam sześć na czternaście. Zbieranie na poziom trzeci trochę zajmie. No ale mam nadzieję, że z moim szczęściem uda mi się jakkolwiek coś dobrego dropnąć. No i evencie tak samo są takie skałki, więc w sumie poczekajmy, aż się zrespi. No i zniszczmy ją. No i zobaczymy, czy coś z niej dostaniemy. Czy może ktoś jakiś inny gracz to zgarnie. No i dobra. Bijmy ją. Dobra, w sumie te moby mogą trochę utrudnić. No i dobra, nie zgarnąłem. Jakiś ją zgarnął. No i są to są jakieś zmianki. Nie wiem, czy ktoś mi je wyrzucił. Tak po prostu dostałem. Dziwne. Czekajmy na drugą skałkę. No i teraz można się poszczęści. Dobra, zrespiła się. Dobra, masa osób to jest. No i dobra, skoro mam trzy zmianki. Trzeci chyba tak samo trzy. Więc no, drop jest dosyć fajny. Tak samo można z nich dropnąć jakieś po prostu dynie. Więc w sumie opłaca się na nie czekać. Gdy zbierałem sobie dynię, nagle pojawiło się wydarzenie eventowe. Więc w sumie pomyślałem, że mogę spróbować, bo zawsze można coś zgarnąć. Dobra widzowie, jestem trzecią topką, więc sprawdźmy, czy może uda się zgarnąć coś. Już nie wiem, czy mi się da nadrobić. Dobra, lekko spadłem. Już nie zdążyłem się do tego dobiec. No i dobra, dostałem coś. Dobra, wpadła cztery dynie poziom drugiego. Więc nice. No i też, żeby zbędnie nie przedłużać, włączyłem serię w tle i zacząłem zbierać dynie. Trochę pozabijałem mobków, trochę pozbierałem, aż w końcu udało mi się zbierać na jednym poziomu trzeciego. Lecz jeszcze mały spoiler, że to nie będzie ostatnia dynia z trzeciego poziomu, którą otworzyłem w tym odcinku. Dobra widzowie, teraz tylko ten stack dozbieram do końca. No i będę mógł już otworzyć dynię trzeciego poziomu.
Dobra widzowie, uzbierałem. Więc tylko sobie szybko robię seta. No i lecimy. Spawna. No i teraz wyciśniemy resztę. No i dobra. Lepszamy. Mamy szesnaście poziom drugiego. No i teraz jedna. Poziom trzeciego. Więc pójdę na homa. No i otwieramy. Dobra widzowie, chwila prawdy. Co dropnie. Dobra, na mieczyk. Lipa. Może warto z dwadzieścia koła. No ale zawsze coś. No może w innych się poszczęści. No i w sumie po tym samym openingu wylogowałem się z Minecrafta. No i wbiłem na serwer następnego dnia. No i akurat było wydarzenie. Dobra widzowie, za chwilę się rozpocznie wyzwanie. Więc może się uda zgarnąć jakąś dobrą rzecz. Ale zobaczymy. Jeszcze trzydzieści sekund. Dobra, jeszcze pięć sekund. Dobra. No to mam sposób fajny. Więc dobra, powinno się raczej uda coś zgarnąć. Nie wiem, jak ci niektórzy mają po cztery sześćset. Jednego wywaliło, nie wiem czemu. Dobra, jeszcze minuta do końca. Dobra, jak ktoś by to zamurował, to złoto przegrana. Jeszcze trzydzieści sekund. Dobra, osiemnaście sekund. cztery, trzy, dwa, jeden. No i dobra, co zgarnąłem? osiem dyń poziom drugiego. Dobra, zajebiście. Warto było poczekać i spróbować. No i później wróciłem do zbierania dyń. No i w sumie nic się ciekawego nie działo, poza tym, że znalazłem ostatnią znajdźkę i wygrałem jedno wydarzenie.
Więc chwilę.
Naprawdę, czy zajmę drugie czy trzecie. Nie mam pojęcia, które miejsce. No ale chyba drugie. I gdy już zbierałem więcej dyń, to poszedłem je po prostu wymienić. Dobra widzowie, dozbierałem resztę. Więc wracamy na spawna. No i dobra. Pójdźmy to wymienić. No i dobra, jedna trzeciego poziomu. Plus jeszcze jedno mam w Ender chestie. No to mamy dwie trzeciego poziomu. Więc dobra, idę na homa. No i oby się bardziej poszczęściło niż wcześniej. No i dobra, chwila prawdy, co dropnie. Pierwsze.
Dobra, krew wampira. Nie wiem, ile to jest warte, ale wątpię, że jakoś dużo. No i dobra, druga. Dobra, a na serca. Czyli, no kur... mogło być lepiej. W ostatnim evencie się poszczęściło, a w tym jakoś chuj. Dobra, jeszcze może do farmie, do trzeciej, ale wątpię, więc no, wielka lipa, tyle powiem. No i dobra widzowie, dozbierałem ostatnie. No i mam jedną drugiego poziomu, no i jedną trzeciego. Więc no, miejmy nadzieję, że tym razem się poszczęści. No bo lód nie był dobry, no ale wśród czasu straciłem na tym. Więc dobra, otwórzmy jedną drugiego. Fajerwerki. Lipa. No i dobra. Teraz to trzeciego. Teraz chwila prawdy. No tego chyba nie muszę komentować nawet. No i podsumowując event, zarobiłem, zmarnowałem w kur... czasu.